Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: Nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: Napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: Zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, który czynisz cuda, który działasz przez serce Maryi, dlatego przez jej serce teraz wylewaj się na nas Abyśmy przeżywali to, co przeżywali uczestnicy, goście weselni wesela w Kanie Galilejskiej, czyli radość i miłość w Duchu Świętym, radość i obecność Jezusa. Maria, Maria, le, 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 la shan, Jehashalachelu, Adonai, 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 hele, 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 la, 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 hele, helo, lachem, la, la, ale, le, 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 le. Jest taka piękna modlitwa Kościoła do Maryi skierowana. Raczej ją rzadko odmawiamy po różańcu, bo przede wszystkim odmawiamy po Twoją obronę, czy pomnij o Najświętsza Panno Maryjo. Ale jest to modlitwa, którą w czasie tej krótkiej homilii pragnę modlitwę tą rozważyć i zachęcić do odmawiania tej modlitwy Salve Regina, witaj Królowo, albo Cześć Królowej. Za chwilę tą modlitwę będę fragment po fragmencie rozważał. Powstała ta modlitwa dzięki świętemu Hermanowi, który bardzo miłował Matkę Bożą. Kiedyś właśnie ją częściej odmawiano przed, przed różnymi ważnymi nabożeństwami czy po nabożeństwach. Często też w wielu miejscach odmawia się ją po nieszporach, modlitwie wieczornej Kościoła Świętego, a również często odmawia się ją po komplecie, czyli po modlitwie na zakończenie dnia. Tą modlitwą modlili się męczennicy, między innymi sandomierscy Dominikanie wraz z błogosławionym Sadokiem, którzy umierali, kiedy ich prześladowcy ich, ich mordowali, to oni wtedy śpiewali tą pieśń do Maryi, powierzając się całkowicie jej opiece, prosząc ją o ochronę od nieprzyjaciół, ale tych przede wszystkim wewnętrznych, od szatana, od grzechów, i żeby mogli znieść tą śmierć męczeńską mężnie, w całkowitym zawierzeniu się Bogu i Maryi.
Ta modlitwa jest odmawiana też, kiedy jest pogrzeb za duszę czyśćcową, za duszę zmarłego, zmarłej, albo też kiedy jest nabożeństwo za zmarłych, za dusze czyśćcowe, to modlitwę poleca się, aby ją odmawiać. Bo jest to modlitwa do Matki, która jest Matką Miłosierdzia. Jest naszą nadzieją. W tym roku jubileuszowym, kiedy jest temat pielgrzymi nadziei, wszyscy jesteśmy pielgrzymami nadziei i my żyjący na ziemi i również dusze czyśćcowe, one też jeszcze odbywają duchową pielgrzymkę do nieba, oczyszczając się bardzo boleśnie często, przeżywając karę za swoje grzechy, ale jednocześnie ufając, że Boże Miłosierdzie kiedyś je wyzwoli przez również Matkę Bożą, przez jej serce miłosierne i przez nasze również modlitwy. Ważne jest, żeby modlić się każdego dnia za dusze czyśćcowe. Nie tylko wieczny odpoczynek, ale również i ta modlitwa. Najpierw w całości przytoczę tę modlitwę. Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Jest jeszcze wersja łacińska, bo ta modlitwa powstała w wersji łacińskiej. Zachęcam, żeby ją sobie też wysłuchać. Jest tak zwany chorał gregoriański. Jest to pieśń kościelna, e, która wyraża właśnie też uwielbienie Boga w języku łacińskim i również w czasie chorału gregoriańskiego wykonuje się tą pieśń w wersji łacińskiej, czyli Salve Regina, czyli właśnie Witaj Królowo. Zachęcam, żeby też sobie wysłuchać tą piękną pieśń właśnie w ramach chorału gregoriańskiego po łacinie. Ja osobiście bardzo lubię ją, słucham ją często, często też wieczorami tą pieśń i modlę się, staram się modlić tą pieśnią, wzywając ukochaną Matkę Maryję. A więc pierwsze słowa tej modlitwy: Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia. Witaj, czyli bądź pozdrowiona.
Królowo mojego serca, mojego życia, Matko miłosierdzia, Ty, która doświadczyłaś Bożego miłosierdzia najwięcej, bo jesteś Matką Boga, bądź także Matką moją, miłosierną, przebaczającą. Matka miłosierdzia, Matka grzeszników, czyli nas. Kto nam może po Bogu tak czule i tak głęboko okazać miłosierdzie, jak właśnie Maryja? Tylko ona, Matka. Jakie to wyjątkowe słowo, które używamy do niej. Matko Jezusa. Matko Jezusa miłosiernego, przebaczającego nam. Matko nas, grzeszników, którzy dzięki Bożemu miłosierdziu i Tobie doświadczamy łaski. Więc dobrze jest wołać: witaj Królowo, witaj Matko, witaj piękna niewiasto z Apokalipsy, która pokonałaś, zmiażdżyłaś szatana, głowę węża. Życie słodyczy i nadzieją nasza witaj. Bo przecież Maryja wydała najwspanialszy owoc swojego życia. Mówimy, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, albo jest inne jeszcze tłumaczenie, błogosławiony owoc łona Twojego. Jezus, miłość, światłość, życie moje, to Jezus. Maryja go wydała. Dlatego mówimy, że Maryja jest matką życia. Życie. Maryja też w imieniu swojego Syna daje mi życie. Dlatego możemy wołać życie, słodyczy. Nie ma tak wielkiej słodyczy, którą otrzymujemy od Boga przez Maryję. Nie ma większej, nie ma, nie ma słodszej słodyczy, można powiedzieć, dla duszy, która często doświadcza goryczy, smutku, bólu, zgorzknienia. Słodycz serca Maryi przenika serce Twoje i napełnia je słodkością. Po tym można poznać, że jest Maryja przy mnie. Daje mi od Boga życie. Moja dusza doświadcza słodyczy jej serca. Nadziejo nasza, witaj. Matka nadziei. Ona przynosi nam nadzieję. Kiedy jesteśmy w wątpliwościach, lękach albo na granicy rozpaczy, to Maryja może pokonać te pokusy w nas i wlać w nasze serce ukojenie, nadzieję. I na końcu tego wezwania znowu jest witaj. Bądź pozdrowiona. Salve. Właśnie dlatego Salve Regina. Witaj, ukochana Matko.
Ciągle ją trzeba pozdrawiać, wzywać. Nie tylko wieczorami, jak wspomniałem, że Kościół modli się tą modlitwą przede wszystkim wieczorem, ale też można rano i w innych porach, właśnie też czasem po różańcu. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, bo do, do kogoż mamy wołać, jak nie do Matki? Po Bogu ona jest jedyną osobą, do której możemy się tak zwracać, wołać. Wygnańcy, bo na ziemi jesteśmy wygnańcami, pielgrzymami, obcymi. Synowie Ewy, ale te, synowie grzesznicy, upadłej. Teraz jesteśmy syno, synami i córkami Maryi, która nas podnosi do Boga z grzechu i zła, z ciemności, z przygnębienia, z otchłani śmierci. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Tak, bo częste nasze modlitwy są pełne łez, wzdychania, westchnienia do Boga, który jest naszą miłością, miłosierdziem i do niej. Czasami zdarza nam się właśnie płakać, jęczeć, płyną łzy, bo jest ból, bo tu na ziemi często jest udręka, ale wołamy do niej. Wołajmy jeszcze więcej, silniej, z większym przekonaniem i wiarą, z nadzieją do Matki Nadziei i Miłosierdzia. Przeto orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twa, Twoje na nas zwróć. Podobnie wołamy w modlitwie po Twoją obronę do Maryi, orędowniczko nasza, pośredniczko. Więc te modlitwy, można powiedzieć, łączą się, tworzą całość. Orędowniczko, czy orędująca za nami, wstawiająca się, pośredniczka nasza, ta, która pociesza nas, ta, która nie zapomina o nas. Ona tak naprawdę modli się za każdego człowieka na ziemi, nawet za tych najgorszych. A my sami też jesteśmy biednymi grzesznikami. Oręduje za nami, nie potępia nas, nigdy tego nie uczyni. Wstawia się pokornie i ufnie do Boga za nami. Jej oczy ciągle spoglądają na nas, a jednocześnie ciągle są wpatrzone w Boga. Jak to możliwe? To jest tajemnica Maryi. A więc miłosierne oczy Matki patrzą teraz na Ciebie. Od chwili poczęcia tak jest. Matka Boża patrzy na każdego z nas i nawet na chwilę nie odwróciła swego wzroku od nas. Nawet jeżeli popełniliśmy coś złego, smuciła się, płakała, ale nie przestała patrzeć na Ciebie, na Twoją duszę, na Twoje serce. Więc Maryja ciągle zwraca swoje oczy ku Panu i ku nam, bo jest matką. Nie może inaczej. Zresztą przecież Kobiety, które są matkami, które kochają swoje dzieci, przecież szczególnie kiedy są małe dzieci, no to co chwilę patrzą na swoje dzieci, szczególnie te, które są niemowlętami albo są chore, potrzebujące, to przecież ciągle gdzieś patrzycie jako matki na nie, żeby mieć pod opieką, troską, kontrolą dzieci, żeby się dziecku nic nie stało. Ileż trzeba właśnie zabiegania, ile właśnie spojrzenia co chwilę. A tym bardziej Maryja patrzy. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. I znowu nawiązanie do modlitwy pozdrowienia anielskiego i do modlitwy, w której też jest wezwanie i aklamacja świętej Elżbiety, która zawołała: błogosławiony owoc żywota Twojego, łona Twojego, Jezus. Bo tym owocem jest Jezus, rajski owoc, można powiedzieć niebiański. Jezus, Zbawca. Maryja nam go okaże w pełni w niebie. Ten owoc wspaniały, najwspanialszy owoc także miłości Ojca Niebieskiego do nas, Jezus. Po tym wygnaniu będzie nam to dane, wpatrywać się w owoc jej życia, w Jezusa, Zbawiciela naszych dusz, naszych ciał. Więc jest nadzieja. O łaskawa, o litościwa, słodka Panno Maryjo, bo przecież ona jest pełna łaski, pełna Ducha Świętego, łaskawa Matka, tak do niej mówimy. Matko łaski Bożej, kto nam może wyprosić łaskę u Pana Jezusa, jak nie ona właśnie, najwięcej, najczęściej. W dzisiejszej Ewangelii też o tym usłyszeliśmy. Maryja, Matka, nie tyle troszczyła się o to, żeby było wino i żeby ludzie się cieszyli, tylko chodziło jej o wino łaski Bożej, wino miłości, miłosierdzia Boga. I Bóg dał jedno i drugie. O litościwa, bo z litością patrzy, jak wspomnieliśmy, jak wspomniałem, na każdego z nas. Litość. Ale to nie taka litość, jak często ludzie mają na ziemi, która często związana jest z tym, że ktoś tak unosi się pychą, a komuś tam z łaski coś się da, z litości. Ale to nie jest miłość. A Marytka, Matka Boża ma litość, ale właśnie tą Bożą. Litość matczyną, która ma nie, nie ma nic wspólnego z taką, takim nędznym współczuciem, właśnie które ludzie niekiedy czasem ukazują, ale właśnie tak jak wspomniałem, z, z taką wyższością. <clears throat> O słodka Panna Maryjo, znowu słodycz Maryi. Panna Maryja, czyli dziewica, pełna słodyczy, słodka.
Ta, która daje nam doświadczyć słodyczy miłości Pana Jezusa. A więc wołajmy do niej takimi słowami, takimi aktami szczelistymi też z tej modlitwy. A ona zawsze odpowie. Ona zawsze słucha. Ona zawsze odpowiada. Więc odpowie również na tą modlitwę pokornych, zranionych serc, ufających dzieci swojej Matce. Witaj, Królowo, witaj, umiłowana Matko.